Babcie dawniej mawiały, czym nas rozśmieszały, kto zjada ostatki, ten jest piękny i gładki. Nie znajdując posłuchu, skromności swej duchu, resztki wyjadały i po cichu łkały. Na marnotrawstwo, rozrzutność, obżarstwo, pożądań bez miaru, chciejstwa bez umiaru. Rację w jednym miały, gdy tak oszczędzały, bo efekt trendów i mody zapędów jest taki, że niedługo nad konsumpcji przysługą staniemy u progu uduszenia się w smogu. Winniśmy podgrzania, klimatu zmian olania. W śmieciach już toniemy, dramat to bez ściemy. A wszystko się zaczęło, gdy miarę nam odjęło, na co się każdy zżyma, bo nas ego rozdyma. Chcemy więcej i więcej i to czym prędzej. Kopiując bufonów od najnowszych iPhone'ów. Jakże to żałosne, skutkami doniosłe, gdy lemingów pomiot daje cnocie łomot.
Prym dzisiaj wiedzie, biegnąca na przedzie, społeczność TikToka, marketingu wywłoka. Chłopcy walą tu pierwsi, dziewczę wypina piersi, pupą kręci lubieżnie, od popytu zależnie. Pindrzą się i picują, stroją i malują, dorosłe kobiety i dzieci niestety. Młodzi zamiast się uczyć, będą zamysłem kluczyć, co wgrać na swój kanał, najlepiej jakiś banał. Ktoś na tym kasuje i głupotą dziwuje, że jest tylu chętnych do działań zbędnych. Każdy szuka tu sceny do popisów areny, jakby się wypromować i nie skompromitować. Jak w realu bywa, każdy się tu wyżywa, inspiruje, lajkuje, ignoruje, hejtuje. A przy tej okazji, czasu eutanazji, z ręką w nocniku, sami na celowniku, jesteśmy zniewoleni, hashtagiem oznaczeni. Pożyteczni idioci. TikToka źródeł kroci.
Zaś w międzyczasie w tej ludzi masie wydobywa złoto. Chodzi właśnie o to, żeby te miliony wpatrzone w androny służyły reklamie, co jak z nut nas kłamie. Kręci nami w koło, żeby było wesoło. Dupereli inwazja, zysków nowych okazja. Duch czasów z nas kpi, gdy każdy cicho śni o pieniądzach i sławie, których brak, lecz prawie są w zasięgu ręki. Jednak wciąż słychać jęki zawodu, że niestety wyprzedane bilety. Trendów kreatorzy na autofilię chorzy, niektórym się uda, bałamucąc cuda.
Apeluję, kochani, tej platformy fani, nie dajcie się ogłupiać, na banałach skupiać. Twórzcie głębsze treści. Niech ducha pieści, tuli i hołubi, od serca polubi. Sorry za ten ton, ciężkawy jak dzwon, ale mi się marzy, że się to wydarzy.